Wisła od źródeł aż po ujście nigdzie nie wykazuje takiego bogactwa perspektyw, skrętów, rozchyleń wśród brzegów równie malowniczych jak tutaj. Nie od dziś widać spostrzeżono ten fakt, skoro wzgórza okoliczne usiane są ruinami pańskich rezydencji, które do piękna przyrody dodają piękno ludzkich dzieł i wspomnienia. Wisła, widziana z lesistych brzegów naprzeciw Zamku Janowieckiego, przypomina najpiękniejsze miejsca Loary. Widziana zaś od strony Bochotnicy, wydaje się szeregiem jezior poprzerastanych zielenią, błyszczących żaglami i skrzydłami rybitw. Przypomina Loarę i Ren, przypomina jeziora, a jednak nie przestaje być Wisłą, rzeką jedyną na świecie, pełną niespodzianek, zgrozy i słodyczy.
Tak przed około 70 laty opisywała Wisłę w okolicach Kazimierza Maria Kuncewiczowa. Czy rzeka jest dziś równie malownicza? Królowa polskich rzek, rozcinając pas wyżyn między Zawichostem a Puławami, tworzy malowniczy przełom. Niespokojny, stale zmieniający swój bieg nurt Wisły nadał jej niepowtarzalny charakter rzeki dzikiej, nieujarzmionej. W najwęższych miejscach wysokie na prawie 100 metrów brzegi rzeki dzieli odległość nieprzekraczająca 1 kilometra. Gdzie indziej dno doliny rozszerza się, udostępniając rolnikom żyzne tereny zalewowe. To bogactwo rzeźby terenu i związanej z nią przyrody ożywionej docenili nasi przodkowie, od niepamiętnych czasów wznosząc tu swoje osady. Rzeka ułatwiała transport towarów, chroniła przed nieoczekiwanym atakiem wroga, dostarczała pożywienia, w czasie wylewów użyźniała pola. Dziś rzeka nie decyduje już w takim stopniu o życiu mieszkańców nadwiślańskich miejscowości. To raczej my decydujemy o życiu rzeki, jej przyrodzie i krajobrazie. Czy decydujemy mądrze i wykorzystując odziedziczone piękno potrafimy je ochronić? Spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie.
Naszą wędrówkę przez małopolski przełom Wisły rozpoczynamy od Annopola. Most w Annopolu można traktować jako symboliczną bramę przełomu, witającego turystę charakterystycznymi wychodniami najstarszych na tym odcinku Wisły skał węglanowych. To interesujące miasteczko powinno stać się w niedalekiej przyszłości kluczową bazą turystyki wodnej na historycznej trasie Sandomierz-Kazimierz. Poniżej Annopola rzeka nabiera dzikiego charakteru z licznymi wyspami, piaszczystymi łachami i starorzeczami. W dół przełomowego odcinka Wisły możemy podróżować rzeką, co gorąco polecamy, lub równoległą do nurtu szosą. Wkraczamy na obszar o wyjątkowej urodzie. Kolejna miejscowość Świeciechów posiada stary, średniowieczny rodowód. Wieś nadana została przez księcia Leszka Białego klasztorowi sulejowskiemu. W wiosce znajdują się dwa kościoły parafialne, starszy XVIII-wieczny rzymskokatolicki i młodszy polskokatolicki, zwany też narodowym. W okresie wpływów rzymskich przebiegał tu szlak handlowy. Surowiec i wyroby bursztynowe, jako cenione w krajach śródziemnomorskich, przewożone były na południe wzdłuż doliny Wisły. Jeszcze do niedawna do przewozu tym razem sprzętu rolniczego, płodów rolnych i zwierząt na dużo mniejsze odległości, bo na przeciwległy brzeg Wisły, służyły budowane przez mieszkańców Basoni i Wałowic oryginalne krypy promy. Po krótkiej podróży docieramy do gminy Józefów, stolicy całego sadowniczego regionu Powiśla. Czy można wyobrazić sobie piękniejszy widok niż tonące w różnokolorowych kwiatach, niekończące się połacie sadów jabłoniowych? Można, jeżeli na tle tych sadów pojawią się w jeszcze barwniejszych strojach ludowi artyści w czasie tradycyjnego święta kwitnącej jabłoni.
Wybierając podróż Wisłą, na pewno nie przegapimy samego Józefowa dzięki górującemu nad rzeką zespołowi kościoła pobernardyńskiego. Miasteczko założone zostało w końcu XVII wieku przez Potockich, Andrzeja Potockiego, kasztelana królewskiego i hetmana polnego koronnego. Nad odnogą Wisły na stromym brzegu zachował się fragment muru dawnej łaźni żydowskiej Mykwy z upamiętnionym żeliwną tabliczką poziomem wylewu Wisły w lipcu 1934 roku. Stąd uliczką plażową łatwo dotrzeć do józefowskiego rynku, założonego na planie regularnego prostokąta. W parku, którego pozostałości znajdują się na stromym wiślanym brzegu w sąsiedztwie pałacu, możemy przysiąść na chwilę zadumy na oryginalnej kamiennej ławce obok Chrystusa. Opowieść o przyrodzie małopolskiego przełomu Wisły byłaby niepełna bez zaprezentowania jej skrzydlatych przedstawicieli. Obecność ogromnych piaszczystych łach i sąsiadujących z nimi pastwisk, na których cały czas pasą się stada koni i krów, stwarza idealne warunki dla gniazdujących tu ptaków. Na wyspach w nurcie rzeki licznie gniazdują mewy śmieszki, mewy pospolite oraz mewy srebrzyste. To ptaki gniazdujące lub odpoczywające nad Wisłą w czasie corocznych wędrówek zadecydowały o wyznaczeniu tu ostoi w ramach europejskiego programu Natura 2000. Największą rzadkością wśród ptaków są gniazdujące tu ostrygojady. Jedną z wysp w pobliżu Kaliszan upodobali sobie ornitolodzy. Od lat organizują tu obozy naukowe, obserwując ptaki w okresie ich jesiennych migracji.
Za Kaliszanami, w wysokim prawym zboczu doliny, w ścianie kamieniołomu odsłaniają się skały wieku kredowego z licznymi śladami życia mieszkańców morza sprzed 65 milionów lat. Tak docieramy do Piotrawina, gdzie na niewielkim wyniesieniu stoi gotycki kościół wzniesiony w 1441 roku z fundacji biskupa krakowskiego Zbigniewa Oleśnickiego. Piotrawin to znane sanktuarium świętego Stanisława, który wskrzesił tutaj rycerza Piotra Strzemieńczyka, aby ten świadczył na sądzie królewskim w sporze o własność wioski. Na sąd odbywający się na nadwiślańskim Błoniu pomiędzy Piotrawinem a Solcem, biskup Stanisław przeszedł z uczepionym do jego szat rycerzem Piotrem po wzburzonych falach Wisły. Poniżej Piotrawina, na lewym, wysokim brzegu, miasteczko Solec urzeka wieżami kościołów, najstarszego, farnego, pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny oraz poreformackiego, ufundowanego w 1626 roku przez starostę soleckiego Krzysztofa Zbaraskiego. Pomieszczenia dawnego klasztoru franciszkańskiego służyły w końcu XIX wieku słynnemu seminarium nauczycielskiemu, a obecnie miejscowemu liceum ogólnokształcącemu. Nieco dalej, w miejscu tradycyjnej przeprawy, funkcjonuje prom w miejscowości Kłudzie. Pierwotna nazwa brzmiała Kułodzion. Tymczasem od wsi Kamień, gdzie prawy brzeg staje się niski, docieramy do Kotliny Chodelskiej. Dolina Wisły traci tu przełomowy charakter i rozszerza się do kilku, a nawet kilkunastu kilometrów. Częste wylewy Wisły przyczyniły się do wykształcenia żyznych gleb. Sprawiło to, że Kotlina Chodelska jest obszarem rozwoju intensywnego rolnictwa, można powiedzieć zagłębiem sadowniczo-chmielowym.
Trzeba bowiem pamiętać, iż znaczna część Kotliny Chodelskiej to obszary zalewowe, które przed usypaniem wałów przeciwpowodziowych były nieraz kilkakrotnie w ciągu roku nawiedzane przez powodzie. Do dziś są one czytelne w nadwiślańskich miejscowościach. Na murze okalającym cmentarz kościoła w Wilkowie, stolicy Chmielowego Zagłębia, upamiętniono poziom wylewu Wisły z 1833 roku. Lewy brzeg rozcina rzeka Zwolenka. W jej ujściowym odcinku znalazły dogodne siedlisko żółwie błotne. W celu ich ochrony powołano rezerwat Borowiec. Wreszcie od północy na kierunku biegu Wisły pojawia się wyraźna przeszkoda w formie jakby wielkiej grzędy. To zachodnia część wysokiej na prawie 100 metrów krawędzi Kotliny Chodelskiej i Równiny Bełżyckiej. Docieramy do Kazimierskiego Parku Krajobrazowego. Podcinany przez Chodelkę, prawy dopływ Wisły, nasłoneczniony południowy stok krawędzi porośnięty jest ciepło i wapiennolubnymi zaroślami i murawami, między innymi z zawilcem wielkokwiatowym i miłkiem wiosennym. Zachodnią część krawędzi, która posiada założenia tektoniczne, objęto ochroną jako rezerwat przyrody Skarpa Dobrska. W korycie Wisły u ujścia Chodelki utworzono rezerwat przyrody typu faunistycznego Krowia Wyspa. Jak się jednak możemy domyślać, rezerwat powołano nie w celu ochrony krów, a ptactwa wodnego i błotnego. W okolicach Janowca Dolina Wisły ponownie ulega gwałtownemu zwężeniu, nad którym królują ruiny potężnej rezydencji Firlejów, a następnie Tarłów i Lubomirskich.
Podobno złota kaczka wrzucona do studni usytuowanej na dziedzińcu zamkowym po pewnym czasie wypływać miała w nurtach Wisły pod Kazimierzem. Jeszcze inna legenda głosi, że zamek janowiecki i kazimierski łączy podziemny, a właściwie podwodny tunel. Dziś zamek został częściowo odbudowany. Odbywające się tu imprezy kulturalne, m.in. turniej rycerski, ściągają tu masowo turystów z całego kraju. Dodatkową atrakcją dla zwiedzających zamek są położone w sąsiedztwie inne obiekty zabytkowe, szlachecki dwór i zabudowania folwarczne. Żal ruszać z Janowca w dalszą wędrówkę, ale czekają nas kolejne atrakcje i niezwykłe miejsca. Na prawym brzegu pozostawiamy już chyba zbyt popularną wieś letniskową Męćmierz z charakterystycznym wiatrakiem stojącym nad wysokim wapiennym urwiskiem. Tę dawną wieś rybacką, oprócz tysięcy turystów, nawiedzają podobno również diabły. Dolina Wisły od Męćmierza i Janowca nabiera cech kanionu. Dno jej jest wąskie o szerokości zaledwie 1000 metrów, a zbocza strome i wysokie do 100 metrów. Z pobliskiego Kazimierza licznie przypływają tu statki z turystami. W najwęższym punkcie przełomu w sezonie letnim kursuje prom Gelderland, zbudowany dzięki wsparciu holenderskiej prowincji. Jeszcze do niedawna przeprawiał się nim do Kazimierza legendarny pies Kwadrat, zwany też Cwaniakiem, którego potomkami jest podobno większość psów na przedmieściach miasteczka. Często pytają o jego niezwykłe losy letnicy i turyści poszukujący ciszy i spokoju w urokliwym Janowcu. Sam Kazimierz Dolny, nazywany miastem polskiego renesansu, mekką malarzy, nie wymaga specjalnej reklamy. Znamy chyba wszyscy to miasteczko, które swoją świetność zawdzięcza Wiśle. Nad miastem panuje najstarszy zabytek, kamienna wieża nazywana basztą.
Według miejscowej tradycji ta wysoka na 20 metrów budowla służyła jako latarnia rzeczna, gdy do Gdańska i Elbląga spławiano sól, drewno, potaż, węgiel drzewny, a przede wszystkim zboże. Właśnie na handlu zbożem wyrosły wielkie fortuny miejscowych kupców, górskich, Przybyłów i Celejów. Ich przebogato dekorowane kamienice przyjeżdżają podziwiać tysiące turystów z całej Polski i z zagranicy. Świadectwem dawnej pomyślności gospodarczej perły nad Wisłą są usytuowane wzdłuż brzegu Wisły spichlerze. Z dawnych 60 magazynów zbożowych zachowało się do dziś ledwie kilka, przy czym pełnią one różne funkcje. Obok hoteli, schronisk młodzieżowych i domów turysty zaadaptowano je na muzea. Szczególnie polecenia godne jest Muzeum Przyrodnicze, oddział Muzeum Nadwiślańskiego w Kazimierzu Dolnym. Kazimierz niemal przez cały rok rozbrzmiewa gwarem turystów. Pod koniec czerwca pojawiają się jednak w miasteczku szczególni goście. To najlepsze kapele ludowe i najlepsi śpiewacy wyłonieni w ogólnopolskich eliminacjach. W czasie trzydniowego festiwalu można posłuchać autentycznej, a nie stylizowanej muzyki ludowej, stanowiącej bardzo cenne, a przy tym zagrożone dobro narodowej kultury. Na lewym brzegu bieleje ściana kamieniołomu w Nasiłowie. Odsłania się w niej granica geologiczna między kredą a trzeciorzędem. Skały pogranicza obu er szczególnie efektownie wyeksponowane są w kamieniołomie położonym na prawym brzegu Wisły w Bochotnicy. Ścianę tego kamieniołomu uznano za stanowisko dokumentacyjne przyrody nieożywionej i nazwano ścianką Krystyny i Władysława Pożaryskich dla uczczenia wybitnych polskich geologów, którzy odkryli wiele tajemnic historii naturalnej przełomu Wisły.
Przeciętnemu turyście Bochotnica kojarzy się chyba z romansem króla Kazimierza Wielkiego z Żydówką Esterką. Ostatni z dynastii Piastów rzekomo kazał wystawić w Bochotnicy zamek dla swojej faworyty i aby się z nią potajemnie spotykać, polecił wykuć podziemny loch łączący zamek bochotnicki z Kazimierskim. Pod Parchatką osiągamy charakterystyczne, bo najdalej na wschód wysunięte kolano Wisły. Prawe zbocze jest wyraźnie wyższe od lewego, gdyż przykryte jest czapką lessów przyniesionych przez wiatry w epoce lodowej. Właśnie tutaj, w pylastych lessach, wody wyżłobiły jeden z najgęstszych w Europie labirynt wąwozów. Usytuowane tu wzniesienia po obu stronach Wisły najładniej prezentują się w okresie jesieni. Około 30 tysięcy lat temu, w warunkach chłodnej, stepowej tundry, gdy na prawym brzegu Wisły wiatry nanosiły pył lessowy, na lewym brzegu rzeki, w okolicach Góry Puławskiej, przebywała grupa łowców polujących na wędrujące doliną Wisły stada nosorożców włochatych i mamutów. Była to ludność tzw. kultury oryniackiej, używająca w trakcie łowów oszczepów uzbrojonych w ostrza krzemienne i kościane, szczyt ówczesnej techniki militarnej i łowieckiej. Dopływamy do drugiej, symbolicznej, tym razem północnej bramy przełomowej Doliny Wisły, do mostu w Puławach. Na wysokim brzegu znajduje się zespół pałacowo-parkowy, dzieło księżnej Izabeli Czartoryskiej. Romantyczny park angielski, ukształtowany przez księżną Izabelę, wiązał się w pełnej harmonii z nadwiślańskim krajobrazem. U stóp krawędzi, na której księżna Izabela wzniosła świątynię Sybilli, pierwsze polskie muzeum o charakterze narodowym, znajduje się rezerwat przyrody Łęk na Kępie. Za Puławami Wisła opuszcza wyżyny środkowopolskie i wkracza na nizinny obszar Mazowsza, nie mniej atrakcyjny, z dużą ilością piaszczystych łach i wysp.
Żegnamy się już z Wisłą, ale na pewno wrócimy tu jeszcze nieraz. Wierzymy, że święty Jan Nepomucen łaskawym okiem popatrzy na nadwiślańskie miejscowości i ochroni je od powodzi. Mamy również nadzieję, że nadwiślańskie krajobrazy, tak pięknie opisywane przez Marię Kuncewiczową, będą nas cieszyć jeszcze przez wiele, wiele lat.
Niebo i ziemia są różowe. Wisła leży na tej różowości jak srebrny pas. Wygląda znikoma, powierzchowna, jakby rozesłana na chwilę. Zachód odejdzie zaraz i zabierze ten szumiący skrawek. Jakoż dzieje się tak. Obszar różany odchodzi w głąb światów, razem z nim uchodzi zmyślona postać rzeki, nasz kobiecy sen o niej. Rzeka znowu leży przed nami w ciężkiej swojej prawdzie.